Chciałam zobaczyć, em, jak daleko może posunąć się w takich wyborach polska dziewczyna, w takich typowo angielskich wyborach.
Okazuje się, że niestety niedaleko. Mimo tego, że Aleksandra Stefańczyk w konkursie Miss London startowała z numerem pierwszym, pierwszego miejsca nie zajęła. Szczęśliwym numerem okazał się... A z numerem piętnastym startowała dwudziestodwuletnia Leah Green, początkująca projektantka mody. Pochodząca z północnego Londynu Miss nosi rozmiar dwanaście, a w konkursie wystąpiła w zaprojektowanej przez siebie sukni. Po ogłoszeniu wyników Leah nie mogła uwierzyć w swoje szczęście. Nie mogę się przyzwyczaić do myśli, że wygrałam. Wciąż jestem oszołomiona. To niesamowite. Nie mogę uwierzyć, że wygrałam. I dziękuję wszystkim, którzy na mnie głosowali. To naprawdę fantastyczne i jestem bardzo podekscytowana. Bardzo chciałam wygrać ten konkurs, bo próbowałam swoich sił jako modelka, ale jestem dość duża, nie jestem bardzo szczupła, więc wygrana z takim ciałem, jakie mam, znaczy dla mnie bardzo wiele. Chociaż zwyciężczyni może pochwalić się ogromnym wdziękiem, dla polskich obserwatorów wynik wyborów był rozczarowaniem. Urocza Ola miała bowiem szansę na sukces. Tuż przed konkursem o możliwości Polki zapytaliśmy dyrektor konkursu Miss England Angie Beasley.
I think Ola looks beautiful.
Myślę, że Ola wygląda pięknie.
She looks fantastic. She's got a very, very good chance, I would say.
Wygląda wręcz fantastycznie.
It's very interesting to see tonight's results.
Sądzę, że ma bardzo duże szanse w dzisiejszym konkursie. Jednak jak twierdzi obecna Miss England, która prowadziła londyński pokaz, trudno jest oszacować możliwości kandydatek, zanim pojawią się na wybiegu.
It's difficult to say really until you actually see the girls in person.
Niezwykle ciężko jest ocenić kandydatkę.
It's very, very hard to judge because some on the day could be extremely nervous, some could be fantastic on stage, you know, have a wonderful walk.
Na wybiegu można poddać się tremie. Można też zaprezentować się fantastycznie, chodzić z gracją, ale do momentu usłyszenia wypowiedzi kandydatek i zobaczenia, czy poruszają się odpowiednio, bardzo trudno jest określić, która z nich będzie najlepsza.
Until you see them speaking and walking their poise and elegance on stage, it's very, very difficult to, to see who's gonna be the best.
Aleksandra Stefańczyk nie martwi się jednak wynikiem konkursu i zamierza poświęcić się swojej pasji.
Chciałabym spełnić się jako tancerka, chciałabym em, na pewno tańczyć może w jakichś musicalach, teledyskach, em, robić jakieś show, cały czas, cały czas tańczyć, a w przyszłości na pewno też uczyć, to jest, uwielbiam po prostu.
Londyn, Katarzyna Flor, T V P L dwadzieścia cztery.